Witam wszystkich ponownie na moim kanale, Darek z tej strony. W moim ostatnim odcinku na samym końcu, tak trochę w tajemniczy sposób, ale yy, przedstawiłem yy, pokrótce perfumy, o których yy, będzie mowa właśnie w tym materiale. Perfumy yy, zainspirowały mnie, trochę yy, zaciekawiły mnie tym, że wygrały nagrodę. Ja osobiście nigdy nie słyszałem o takiej nagrodzie, nigdy nie słyszałem o przyznaniu takiej nagrody. Jest taki magazyn kanadyjski, taka wersja internetowa, która się nazywa Ask Men kropka com. To jest ogólnie taki magazyn skupiony wokół panów. Jest tam o stylu, jakiejś modzie, jest o kosmetykach, jest też coś o seksie. Tam akurat nie wchodziłem, ale ogólnie w tamtym roku było takie podsumowanie i perfumy, o których dzisiaj będę mówił, wygrały w swojej kategorii Body Care Products, a więc to całe zestawienie nazywało się Grooming Awards dwa tysiące dwadzieścia cztery i te wygrały w Body Care Products, a więc no higiena osobista powiedzmy. Jak ja tak na szybko przeglądałem, co tam się dzieje, tam było właśnie kilka różnych takich perfum. Były na przykład perfumy najlepsze ambrowe, były perfumy jakieś takie do wyjścia i tak dalej, i tak dalej. A te wygrały w kategorii The Best Clean Fragrance. No powiem wam szczerze, że ja z takimi perfumami jakoś specjalnie do czynienia nie miałem. Podobne coś perfumy, ale to nie jest to samo, od razu zaznaczam. Coś podobnego charakterem kiedyś yy, mam chyba nawet, a jedne miałem. Yy, ci, ci, co znają perfumy Hermès Voyage albo Cartier Declaration od, wydaje mi się, że oba robił L N A, a więc bo one są nawet trochę podobne właśnie charakterem, to coś gdzieś tam piszczy, ale mówię, kompozycyjnie to nie jest to samo. Jedne z takich czystych, które ja mam u siebie, powiedzmy czystych, które mogłyby gdzieś stanąć na półce obok, ale to też jest całkiem inna klasyka. Antonymy, a te nazywają się Bois Blanc Pudique, o tych już kiedyś robiłem materiały. A więc to takie jedyne, które ja mógłbym do czegoś porównać i powiedzieć, że miałem do czynienia. Ale te są wyjątkowe i to jest naprawdę coś innego.
A więc mowa dzisiaj będzie o perfumach. Ja już tutaj ro-, rozpakowałem, żeby się nie, długo nie, nie, roz-, nie rozwodzić nad tym. Mowa dzisiaj będzie o perfumach z Ameryki, z Georgii, z Atlanty dokładnie. To jest stosunkowo młody dom, ponieważ powstał w dwa tysiące dwudziestym drugim. Perfumy, o których będzie mowa, są to perfumy z dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Oni mają, o ile dobrze pamiętam, chyba ponad dwadzieścia w swoim portfolio, a więc no trochę, trochę mają. A my dzisiaj będziemy mówili o perfumach, które nazywają się Sonder z domu Elysian. Elysian, nie Elysium od róży, tylko Elysian. Tak to wygląda. Yy, pozwoliłem sobie rozpakować, żeby, tak jak mówiłem, nie, nie przedłużać. Yy, tak to wygląda. Yy, Perfumy przychodzą jeszcze w takiej saszetce, a tak wygląda sam flakon. Powiem Wam, że zgrabny, bardzo ciekawy, taki oszroniony, a więc jeszcze raz Elysian, perfumy nazywają się Sonder. Ja tutaj mam dziesiątkę, ale perfumy są do, y, dostępne w większej formie, o ile się nie mylę, pięćdziesiątka albo setka. Y, w każdym bądź razie mnie interesowała dziesiątka. Y, I tak, o tym, y, że te perfumy wygrały, już mówiłem, a o samych perfumach powiem Wam, że perfumy ogólnie są cytrusowe, są y, ostre, takie właśnie dlatego mm, przypomniałem tutaj mm, Voyage albo Declaration, gdzie te perfumy właśnie są ostre, one się otwierają tak na ostro. I tutaj y, mamy sporo cytrusów, jest bergamotka, głowy, y, nuty głowy, bergamotka, cytryna, drzewo pomarańczowe, zielone jabłko, w sercu jest magnolia, róża bułgarska, jaśmin i imbir. Mm, baza jest drzewo sandałowe, wanilia, aksamit i wetiweria. Perfumy są męskie i to jest ekstrakt perfumowy. A więc i po samych nutach ja mogę powiedzieć, że otwierają się dokładnie tak jak piszę, bo otwierają się cytrusowo. Uff. Otwierają się cytrusowo, bardzo, bardzo zacnie cytrusowo. Ostro, cytrusowo, ale no nie są też to same takie cytrusy do końca, bo jest tutaj tego zielonego jabłka, zielone jabłuszko też można delikatnie wyczuć.
Do tego wszystko są te, do, do tego wszystkiego właśnie, jak już y, serce dochodzi, jest sporo białych kwiatów. Y, powiem Wam, że jest róża, ale ja jako specjalnie róży nie czuję, co akurat dla mnie samego osobiście jest na plus. Jest imbir i tutaj ten imbir też nadaje właśnie. Ja Wam powiem, że ja z imbirem wiem, jak to działa, jak to y, czuć, mm, że imbir y, jest właśnie taki strasznie cierpki, soczysty, cierpki, y, kwaśny, gorzki, wszystko jest, bo imbiru to się kiedyś ossałem, ojadłem, jak na ryby wypływałem z kolegą, wy, wypływaliśmy na wodę, on miał taką łajbę i ja mam chorobę morską zresztą też i podobno imbir jak się włoży pod język i się go tak e, cocha tam pod językiem, to pomaga. No mi akurat nie pomogło, ale co się imbiru ożarłem, to pamiętam do dzisiaj. A więc ten imbir e, nadaje tutaj e, też mm, charakteru. A więc są cytrusy, bardzo ładnie się otwierają te cytrusy. Jak już później cytrusy trochę opadną, dochodzą te właśnie białe kwiaty i ten imbir tutaj do głosu, ale jak baza zostanie, to już baza jest drzewna. Powiem Wam, że nawet ten aksamit nadaje tej bazie troszeczkę, tak jakby był, tak jakby te perfumy były trącone troszeczkę dymem. A więc cytrusy i później już schodzi właśnie taka baza drzewna, wetiwerię tutaj czuć, ale cały czas te perfumy są właśnie świeże, są takie energetyzujące, takie czyste. I powiem Wam, że naprawdę perfumy wygrały w kategorii perfum czystych i muszę się z tym zgodzić, bo mm, zdarza się tak, że producent wydaje na rynek perfumy, które mają mm, za zadanie dać nam perfumy, mają robić wrażenie perfum morskich, ale powiedzmy nie zawsze się to zdarza. Nie zawsze one aż tak jakieś morskie są, no mogą być przesadzone, no i już te perfumy morskie nie są. A tutaj powiem Wam, że są czyste i naprawdę to samo dostajemy tutaj w tym flakonie. Ja bym widział te perfumy tak samo, no, od razu mi przychodzi na myśl biała koszula, biała podkoszulka. Muszę powiedzieć, że perfumy są uniwersalne. Nie widzę tutaj specjalnie ani przedziału wiekowego, ani z jakichś sezonów. To są perfumy uniwersalne. A więc biała koszula czy podkoszulek też elegancko będą te perfumy siedziały. Tak jak te perfumy dałyby nam trochę takie wrażenie, jakbyśmy świeżo wyszli spod prysznica. No oczywiście te perfumy nie pachną tak jak, przynajmniej ja się nie spotkałem, tak jak żel pod prysznic. Mają swój urok, mają swój charakter, a więc to na pewno doda takiego prestiżu nam samym po użyciu tych perfum. Ale garnitur, biała koszula i te perfumy naprawdę, naprawdę fajnie będą działały. Jak już usiądą, to właśnie wychodzą takie te męskie, ten wetiweria, tak jak ja z tego co widzę, i takie akordy drzewne z wetiwerią dodają właśnie takiej męskiej, męskiego dotknięcia do całości. Uff. Parametry, muszę Wam powiedzieć, że są yy, naprawdę niezłe. sześć siedem godzin ja je czułem na ubraniach, na skórze nie, ale na ubraniach czułem je sześć siedem godzin. Projekcja dosyć, dosyć dobra. Też tak yy, dwie, trzy kropelki, jak tutaj yy, dałem na rękę, bo miałem na ręce i od razu czuć jest naokoło te perfumy, takie właśnie cytrusy, trochę pikantne cytrusy, ostre. No mówię, tutaj ten imbir robi robotę. Drzewo sandałowe, takie mm, kremowe. A więc całkiem, całkiem fajne, całkiem y, przyjemne perfumy. Na pewno są jakieś e, plusy, żeby mieć takie perfumy u siebie. Dziesiątka taka, powiem Wam, że no ja akurat może niespecjalnie, gdzieś w garniturach pod krawatami i tak dalej, i tak dalej chodzę, ale takie perfumy, taka dziesiątka gdzieś skitrana naprawdę może nam y, nieraz się przydać na jakąś specjalną okazję, na jakieś e, specjalne wyjście, ale mówię, to są perfumy uniwersalne, można by je było używać e, na co dzień, tym bardziej, że mają naprawdę niezłe e, parametry. A więc e, chyba wszystko powiedziałem o tych perfumach. Mm, powiedziałem męskie. Mogłyby chyba trochę, mm, mógłbym pójść w polemikę i powiedzieć, że te perfumy yy, dać im trochę, yy, wiecie, tego uniseksu, ale to i tak by było tak osiemdziesiąt procent na me-, dla mężczyzn i te dwadzieścia procent powiedzmy dla kobiet. Yy, no bo są czyste perfumy, a więc kojarzą się z taką świeżo upraną koszulą, z takimi prześcieradłami świeżo upranymi, yy, wykroch-, wykrochmalonymi, a więc yy, to może nadawać trochę tonu yy, tym perfumom takich właśnie e, uniseksowych, ale yy, dalej to są perfumy dla mnie męskie i tak zostanie. A więc całkiem, całkiem ciekawe yy, perfumy. Yy, coś innego, coś takiego, co nieczęsto zdarza się powąchać gdzieś na ulicy albo gdzieś w sklepie. Ja przynajmniej pierwszy raz się z takimi spotykam. Ja mam jeszcze kilka próbek z tego domu. Aha, bo zapomniałbym. Miałem ciekawą przygodę z tymi perfumami, ponieważ jak dostałem tą dziesiątkę, otworzyłem paczkę i już czułem, że z paczki coś paruje, coś paruje. Otworzyłem wszystko, otworzyłem opakowanie i okazało się, że perfumy taki sam, wszystko flakon, a flakon był pusty. Rozszczelniło się tutaj.
bo to jest otwierane, od, odkręcane. Wylały się doszczętnie wszystkie perfumy, wszystko zalało, wszystko pachniało, a więc napisałem odwołanie do nich, pokazałem im zdjęcie i przysłali mi nowy flakonik. A więc no to też nie obyło się bez dramatów, ale mm, na szczęście z y, pozytywnym zakończeniem. A więc to by było na tyle. Tak jak powiedziałem, ja mam jeszcze, y, mam jeszcze inne perfumy z tego domu, też są ciekawe, naprawdę też są ciekawe. Pewnie o nich wspomnę. Y, to by było y, do perfum so, y, Sonder. A wpadły mi w ręce, dużo widziałem, dużo czytałem, dużo się nasłuchałem, a więc postanowiłem sprawdzić. Mam xerjoff Tony Iommi, a więc też pewnie mam taką piątkę tutaj, też pewnie wrzucę film, nie wiem, kiedyś, niedługo, kilka słów o tych perfumach ode mnie. A tymczasem, jeśli oczywiście znacie któreś perfumy, te albo inne z tego domu, jeśli znacie ten dom, to oczywiście piszcie, ja się czegoś dowiem, widzowie się dowiedzą. Jeśli znacie jakieś inne czyste perfumy, które macie u siebie, które poznaliście, piszcie, chętnie też poczytam, popatrzę, dowiem się czegoś. Zostaw kciuk w górę, a my widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się. Hej!